Siema, dzisiaj będę oceniać skiny do 8 bita. Let's go! Na ósmym, czyli ostatnim miejscu jest antywirus 8-bitowiec. Jest głupim rekolorem, jest gorszy niż jaskiniowiec Frank przed remodelem. No i już nie mam komentarza do niego. Nie mam słów do niego. Na siódmym miejscu jest nawiedzony 8-bitowiec. Mega dziwnie wygląda, bo jest jakimś domem i to nie pasuje do 8-bitowca. No co to ma być? Na szóstym miejscu jest 8-bitowiec. Wiem, że tak nisko, no ale jest fajny. Ale jest o wiele więcej skinów lepszych od niego. Piąte miejsce 8-bitowiec klasyczny. Fajnie wygląda, no jest klasyczny. Czwarty to barowy 8-bitowiec. Bardzo fajnie wygląda, ma fajne odcienie brązu. No i jest fajne pianino. Trzeci jest V8-bitowiec. Jest mega fajny. Wygląda jak stacja paliwowa. Drugie miejsce pianino 8-bitowiec. Jest jednym z lepszych rekolorów. No i po prostu jest mega fajnie biały. No lepszy niż ten brązowy. I na pierwszym miejscu 8-bitowiec Wirus. Let's go!